Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Dzisiejszy odcinek nie będzie niczym strasznym, co sugerowałby tytuł. W tytule na pewno znajduje się horror i to dlatego, że wczoraj miałem przyjemność być na maratonie filmowym właśnie horrorów w takiej popularnej sieci kin. No i obejrzałem 4 horrory, a ja za horrorami jakoś niezbyt przepadam. No i utwierdziłem się w tym przekonaniu, że nie jest to mój ulubiony gatunek, wręcz stwierdziłbym, że jest to jeden z tych gorszych gatunków. I tutaj bez obrazy dla wszystkich fanów horrorów, bo z pewnością horrory, takie klasyki horrorów są na pewno bardziej wykwintnymi dziełami filmowymi, natomiast te, które ja miałem przyjemność obejrzeć, no wybaczcie, żaden z nich nie miał dobrze rozwiniętej fabuły, tym bardziej nie miał nijak rozwiniętych postaci. I stąd pojawiła mi się taka refleksja, że w sumie to można mieć takie życie, wiecie, jak w horrorze, nie? Że możecie mieć słabo napisany scenariusz tego życia, w sensie, że nie macie nic fajnego do roboty. No i wy jako postacie, gdzieś tam napisane przez kogoś, przez coś, przez cokolwiek lub pisane przez samych siebie, też możecie być tacy pospolici. Myślę, że to dobre słowo. W takim popularnym języku mówi się teraz o NPC-tach, czyli takich zwykłych, nie wyróżniających się niczym, po prostu postaciach gdzieś tam pobocznych, tak? Ja bym chciał jednak trochę nawiązać właśnie do tego, że właściwie my to życie trochę samo piszemy. I mówię o własnym życiu, twoim własnym jednostkowym życiu. I tylko ty masz ten przywilej, to prawo do życia w chwili obecnej, nie? Czyli cieszenia się tym, co aktualnie widzisz, cieszenia się tym, co aktualnie słuchasz, a to powinieneś docenić zdecydowanie najbardziej. <laughs> No bo umówmy się, my w ogóle jako ludzkość, ci ludzie, skupiamy się na tym, co już było, albo na tym, co już będzie. No i zapominamy tak naprawdę, co ma znaczenie, a jest to ta teraźniejszość. I cały ten odcinek w ogóle będzie taką receptą, jak pomóc sobie wieść bajkowe życie. Żeby to wasze życie, gdyby ktoś miał kręcić film o waszym życiu, to nie byłby to horror ze słabo rozwiniętymi postaciami, z równie miernym scenariuszem i fabułą. To właśnie bliżej temu byłoby do bajki. A więc powiedziałem już o tej teraźniejszości, która jest naprawdę istotna. Jakby no, fajnie jest czasami stanąć w miejscu, odetchnąć, pomyśleć, rozejrzeć się i po prostu powiedzieć sobie, no jest mega, nie? Polacy mają taką tendencję do pocieszania się, a tam w Afryce mają gorzej, albo w Ameryce mają gorzej, albo w Azji mają gorzej. Gdzieś, gdzie według tej jednostki jest gorzej, w sensie ludzie mają gorzej.
Niestety w mojej głowie też utrwalił się stereotyp, że jest to Afryka i jest to tylko i wyłącznie powtarzany stereotyp, wiecie, że w Afryce mamy gorzej. To jest takie pewne przyzwyczajenie językowe, przez które tylko popełniamy, no nie, że błąd, ale właśnie popełniamy ten stereotyp coraz to bardziej. Co dalej? Co dalej? Ja polecam osobiście, z własnych doświadczeń wiem, że to bardzo pomocne, żeby być autentycznym na co dzień, wiecie, żeby nikogo nie udawać, żeby po prostu być faktycznie tym, kim jesteście i jakby robić to, na co macie ochotę lub po prostu jaki obraz w waszej głowie się tworzy, to róbcie, tylko no wiadomo, z pewnymi moralnymi lub etycznymi takimi granicami, no bo chyba nie muszę o tym wspominać, bo gromadzę tu dość inteligentne audytorium, jak mi się zdaje. <laughs> To po prostu bycie sobą popłaca, bo wtedy nie udajemy absolutnie nikogo, nie musimy się przejmować. Taki popularny gdzieś tam gag w internecie to no piszę z 9 dziewczynami i zapomniałem już, której napisałem co i teraz muszę kłamać, połapywać się w tych kłamstwach. No właśnie nie, jak będziecie faktycznie szczerzy i będziecie autentyczni, to nie musicie kombinować i macie znowu odjęte pewne troski, którymi przejmować się nie musicie. I będziecie mieli wtedy więcej czasu na ten punkt pierwszy, tak? Na tą teraźniejszością. W ogóle jeszcze taki, chyba tego nie powiedziałem, bo ja też prowadzę taki styl życia, że żyję codziennie, jakbym miał być to mój ostatni dzień. I to jest tak zwana sentencja niepoprawna, bo przez wielu z was zapewne się z nią nie zgodzi, no bo gdybyśmy żyli faktycznie codziennie tak, jak miałby być to nasz ostatni dzień, to nie mielibyśmy jakby głowy do tego, aby na przykład oszczędzać pieniądze, inwestować i dbać o naszą przyszłość, a jednak no takie powiedzenia czy takie zarzuty pod pretekstem przyszłości są w nas rzucane, no nie? Troszczymy się o naszą przyszłość, o to, czy będziemy mieli gdzie mieszkać, czy będziemy mieli co jeść i tak jakieś bzdety. Ale prawdę mówiąc, wszystko wyjdzie w praniu i ja tam myślę, że co ma być, to będzie. Nie? W sensie jakoś to będzie, jak to mówi polski sposób radzenia sobie z problemami według książki Helen Russell, Atlas Szczęścia, gdybyście tam byli zainteresowani. Kiedyś miałem nadzieję, że nagram taki w ogóle odcinek o tej książce, ale mam go zapisanego już chyba od roku i <laughs> jakoś mi się nie spieszy, a ciągle tylko nawołuję do tego polskiego, no ale o polskiej rzeczywistości mówmy. Więc pokroju trochę, no żyjcie trochę tak, jakby miał być to wasz ostatni dzień, ale w takim myśleniu, że kurczę, gdybyście faktycznie mieli już wieczorem się położyć i już nigdy nie wstać, to żebyście byli spełnieni z tego dnia. Niekoniecznie, wiecie, musicie robić aktywności, które są waszymi marzeniami, czyli skok ze spadochronu tam codziennie, wiecie, to nie ma tak wyglądać, ale bardziej, żebyście sami byli zadowoleni z tych dni. Kiedy kładziecie się wieczorem umyci już w łóżku i myślicie, że to był naprawdę dobry dzień, że zrobiliście wszystko, wręcz ponad swoją miarę, to ja osobiście mam takie poczucie spełnienia, że kurczę, żyję dobrze, nie? Takie trochę się sam głaszczę po głowie w ten sposób, ale polecam, bo to też taki bajkowy serial wręcz, co nie? Że codziennie nagrywam nowe odcinki, no i głaszczę się po głowie, że to był dobry odcinek wieczorem. Polecam. Może trochę ubieram to w taką dziecinną formę, ale mam nadzieję i wrażenie też, że wy i też tak robicie. No i co? W ogóle, żeby tak fajną mieć taką codzienność, to fajnie byłoby mieć jakąś pasję, nie? I pasją może być nagrywanie podcastu, pasją może być kontakty międzyludzkie, pasją może być nauka i chodzenie na uczelnię. No, ale pasją może być praktycznie wszystko. Ja, taka niepopularna opinia, że pasja nie musi być pasją, ale pasja musi być czymś pasjonującym, czynnością pasjonującą, czymś, no wiecie, pewnie znaczy to dla was to samo, natomiast po dłuższym zastanowieniu <laughs> myślę, że znajdziecie tam drugie dno, które ja znajduję. Więc poszukajcie sobie pasjonującego zajęcia. A nawet nie musicie szukać daleko. Wiecie sami, co was najbardziej cieszy. Jeśli są to spotkania towarzyskie, no to hello, codziennie gdzieś ktoś się spotyka. No i wy też w ten sposób musicie być tacy trochę otwarci na zmiany, nie? W sensie, no kurczę, będąc, załóżmy, w hermetycznym pudełku zamknięci, jeden z moich ulubionych zwrotów, no niezbyt możecie dosięgnąć kogokolwiek innego, nie? Więc ja polecam, wiem, że to łatwo się mówi, być może jeśli jesteś introwertykiem, to w ogóle ci to nic nie da, co ja teraz powiem, ale stój raczej w centrum, a nie stój bliżej ściany, nie? W sensie jak masz ścianę do wyboru i masz środek pokoju, to spróbuj stanąć po środku pokoju. Tylko uważaj, żebyś nigdy nie był odwrócony tyłem do kogoś, bo ja raz miałem taki przypadek i gdzieś tam popełniłem już 1,5 roku temu podcast o tym gościu. Bardzo niekulturalne zachowanie. Także uważajcie na to, takie savoir-vivre jednak trzeba, no, trzeba w życiu takiej równowagi, nie? Żeby wiedzieć trochę, jak się zachować, żeby wiedzieć, jak pisać swój scenariusz, żebyśmy my byli spełnieni, nikogo nie krzywdzić przy tym, bo to jest w ogóle najważniejsze. No i wtedy się fajnie żyje, nie? Bo wtedy też dbamy o swoje zdrowie. W ogóle, no tam dbanie o zdrowie to jest priorytet, nie? Bo bez zdrowia no nie ma niczego. Ale nie mówię tu tylko o fizycznym zdrowiu, psychicznym również. Ale wszystko to, o czym mówię dzisiaj, to bardziej właśnie psychiczne. Żebyście mieli to bajkowe życie jak w bajce, no to trzeba się cieszyć, nie? W sensie tak może niepoprawnym optymistą być, patrzeć przez różowe okulary. Może nawet czasem lepiej w tej szarej rzeczywistości. Mi moi znajomi mówią, że mam takie różowe okulary często i ja się z tego cieszę. <laughs> Bo żyjąc w tej polskiej rzeczywistości, gdybym nie miał tych różowych okularów, a miałbym takie szare soczewki, jak ma większość, no nie generalizując, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, to nie chciałoby mi się tak żyć, no nie? Nie miałbym tyle werwy w sobie.
Więc uczcie się w ogóle na błędach innych, nie zdejmujcie takich różowych okularów, jeśli kogoś widzicie, to nie potępiajcie. Wiecie, najgorsze teksty, które możecie powiedzieć komuś dobrze bawiącemu się, to o, ale ty się dobrze bawisz, ale ten alkohol ci siadł, ale ty jesteś niepoprawnym optymistą. No po co takie rzeczy mówić, nie? Lepiej po prostu dołączyć się do tego vibe'u, jeśli jest pozytywny. Polecam. Te rady w ogóle, które jakby trochę wam przedstawiłem, były między innymi z generatora czatu GPT. Jedyną taką radą, z którą ja tu przyszedłem do was w związku z tymi horrorami i bajkami, to jest w ogóle sam pomysł na to. I ta rada to było właśnie żyj codziennie, jakby miał być twoim ostatnim dniem. I o tym tworzeniu własnego scenariusza również, bo no nikt tego scenariusza własnego życia za nas nie napisze, więc tutaj taka notka całkowicie ode mnie, już z dala od tego, co mówi sztuczna inteligencja. To faktycznie tylko wy macie, wiecie, długopis swojego życia w ręku. I tylko wy możecie po tym życiu kreślić, skreślać niektóre rzeczy, poprawiać. Możecie pisać, otworzyć nową książkę, otworzyć nową stronę w tej książce. Ale w tym wszystkim, jakby jeśli już wykreślacie, to nie ma opcji, że zapomnicie o tym wykreślonym. Bo nadal jeśli jest wykreślone, skreślone, to to w tej książce jest, tylko przekreślone. I uczulam na to, żebyście nie zapominali o tym, co skreśliliście, że to też była wasza cząstka życia swego czasu, do której zawsze można wrócić, napisać od nowa, można przeinaczyć to, można przeżyć to na nowo, można zrobić z tym cokolwiek innego. Więc jeśli macie ten długopis w ręku teraz, przysłowiowy, no nie, a każdy z was go ma, taki niewidzialny długopisik, którym piszecie to, co teraz robicie, nie? Czyli albo sprzątacie, albo jesteście na spacerze, albo robicie zakupy, albo w ogóle jest coś z wami nie tak i siedzicie tylko i słuchacie tego, co mówię. No ale wątpię. <laughs> Więc pozwólcie mi doradzić sobie w tym jednym aspekcie, że jeśli już coś wykreślacie, jeśli coś skreślacie, to pamiętajcie, że to tam było. Co nie skreślone nie oznacza, że nie było. To było. I dobrze jest o tym pamiętać. I dobrze jest o tym pamiętać pozytywnie. Mamy taką tendencję znowu, uogólniając, że raczej pamiętamy bardzo dobrze te negatywne momenty, ale również te bardzo dobre, takie skrajności w skrajności. Pamiętamy takich zwykłych, codziennych momentów, takich wręcz rytualnych dla naszego życia, bez których nie byłoby tych momentów lepszych. No i gorszych, ale to wiadomo. Więc mówiąc o tych momentach takich całkowicie neutralnych, to właśnie to jest ta codzienność, którą powinniśmy jakby czerpać, cieszyć się, jakby nie ograniczać się tym, że ktoś o nas pomyśli w taki czy inny sposób. No, żyć jak w bajce, nie? Kto z nas nie lubi bajek? Bajki mają zawsze bardzo pozytywne, super zakończenia. I pomimo tego, że bohater główny spotyka się z trudnościami w środku, to na końcu jest zawsze coś miłego. Jest miła muzyka, Bajki też mają bardzo ładną, wiecie, kreskę, w ogóle sposoby rysowania, animowania. No na pewno zdecydowanie lepiej i przyjemniej się to ogląda niż horrory, bo horrory są ciemne, dominuje kolor zimne. Jeśli w horrorze pojawia się kij baseballowy, no to trzeba nim kogoś uderzyć. Zazwyczaj są to zjawy, duchy, jakieś takie, wiecie, paranormalne rzeczy. Jeśli pojawia się dziecko, no to dziecko musi być jakby pierwszym celem tego zjawy czy ducha. To tylko i wyłącznie moje jakby <laughs> wnioski z wczorajszego wieczoru, z maratonu horrorów. Przypatrzcie się w ogóle, patrzenie tak, w taki sposób na gatunki filmowe jest bardzo ciekawe, że pojawiają się takie elementy niezmienne, tak? Kij baseballowy, dzieci i wiele takich innych rzeczy, które są fundamentalne. No i też fundamentalne są rzeczy dla naszego życia, nie? Ludzie, których macie w oku, wasi przyjaciele, wasze przyjaciółki, partnerzy, partnerki, drugie połówki lub drugie całości. No i tak to życie jakoś leci. Pisze się kolejna strona i pozostawiam jedynie tobie tą wiedzę, nie? Zostawiłem ci to, jak żyć raczej bajkowo niż w horrorze. I teraz piłeczka leży po twojej stronie. Co ty z tym zrobisz, to od ciebie zależy, nie? Możesz wyłączyć, puścić sobie muzykę, iść biegać, iść skakać, iść bawić się, iść na imprezę, zadzwonić do starego kumpla, starej kumpeli, no i po prostu cieszyć się. Polecam różowe okulary. Obejrzcie sobie jakąś bajkę, to jest w ogóle bardzo dobry prognostyk dobrego dnia. Jak oglądacie bajki, to z automatu jakoś tak nabieracie trochę optymizmu. W każdej z tej bajce są takie motywy, które są optymistyczne, pozytywne. Polecam w ogóle otaczać się takimi pozytywnymi rzeczami, bo wtedy i wy stajecie się pozytywni. <laughs> Tak to jest. Życie jak w bajce, nie jak w horrorze. Piszcie ten swój własny scenariusz, rozpisujcie własną postać, róbcie wszystko, na co macie ochotę i co tylko możecie. W was leży wasza własna siła. Bawcie się życiem i bawcie się co sobotę o godzinie 19 na podcaście Olej w głowie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, cześć, bye!